To się zaczynało? Każdy o. Każdy ma potrzebę komuś ufać i w coś wierzyć. Bez tego bardzo, bardzo trudno by nam było przeżyć. Możesz wierzyć tym, na których wrzucasz głos do urny, ale jak tu wierzyć, kiedy wokół luksusowe kurwy z karabinem w ręku walczą o pokój na świecie? Może kiedy znajdziesz swój nekrolog w gazecie, powiedz bracie, po co nam ta rywalizacja? Niechaj wygra jedna miłość, wielka pozytywna racja. Miłość do muzyki to muzyka o miłości. Chciałbym wytłumaczyć, ale nie potrafię prościej. Miłość do muzyki to muzyka o miłości. Chciałbym wytłumaczyć, ale nie potrafię. Zobacz rzewie krwi, którą ocieka ziemia, ludzkim życiem okupiony. Nieustanny czas przemian, zobacz, bezwzględny terroryzm co rusz. Policja talibowie i George W. Bush. Ja mówię zioło mym narzędziem, zioło orędziem do ludu tego świata, który wolny już nie będzie. Kochaj, szanuj, popatrz i posłuchaj, stańmy razem, a przeminie cała zawierucha. Miłość do muzyki to muzyka o miłości. Chciałbym wytłumaczyć, ale nie potrafię prościej. Miłość do muzyki to muzyka o miłości. Chciałbym wytłumaczyć, ale nie potrafię. No.